Tam jest! Wow! Hej, zwolnij! Jeden z bandziorów Ediego może być przed nami.
No chodź, te głąby są już dawno daleko. O, mój Boże. To obrzydliwe. O, szkoda, że nie mam kamery. Więc co? Hiszpanie zastawili pułapki, żeby chronić złoto?
No to nie robota Hiszpanów. Przyjrzyj się dobrze tym kolcom.
No, chyba sobie żartujesz.
Z naszego samolotu.
Ej, chwila, to nie ma żadnego sensu. Jak to? Porozstawiali pułapki, gdy sami kręcili się po wyspie?
Nie oni. Coś tu było po aktywacji pułapki.
Coś albo ktoś. Myślisz, że...
Słyszysz to?
Czyli co?
Nic. Absolutnie nic. Obserwuje nas.
Obserwuję?
Ta, wiesz co? Przesłyszałem się. No to chodźmy, zanim spotkamy to coś, co podgryzało tego tutaj gościa.
Okej.
Tym razem szczęścia zabraknie.
Głowę nisko! Mają celowniki laserowe! O tak! Tam jest! O dzieciach zapomnij.
Roman i Navarro nie mogą być daleko, jeżeli przy bramie są strażnicy. Słucham.
Zabezpieczcie bibliotekę. Nie mogą dotrzeć do Sullivana.
Tak jest. Stary pracuje we wschodniej części kompleksu.
Nawet nie wiem, po co go zabrali. Sukinsynowi nie można ufać.
Widzę ich!
Wow!
Widzę go!
A, banalne.
Nate, jakoś nie podoba mi się to miejsce.
Wiem, mi też. Znajdźmy Sullivana i zabierajmy się stąd.
Teraz! Jest tu! Nie dajcie mu uciec!
Okej.
Co teraz?
Tam! Uwaga! Jest tam!
Czekaj, ja to otworzę, a ty trzymaj bramę. Gotowy?
Okej, puszczaj. Łagodnie! A, mówiłem łagodnie!
Wow.
Jak to się dzieje, że się znowu tak wkopałem?
O Boże.
O, musiało boleć. Okej. A, banalne.
Ten budynek tutaj to pewnie biblioteka.
Głównymi drzwiami to nie wejdziemy. Poszukajmy innej drogi i rozejrzyjmy się.
Pracowała w takim jednym barze na Filipinach. Mówię wam, od jej uśmiechu aż nogi miękły. <laughs> Ale przysięgam wam, chciała mordować i całować, jak ją podrywałeś. Urocze maleństwo. Nie miała więcej niż 1,50 m. Nazywali ją Wirówka, bo... <laughs>
Zamknij się, staruchu. Opowiadałeś to kilkanaście razy.
A tak, racja. Jasne, że tak. Pamięć już szwankuje.
Czemu to zajmuje tyle czasu?
Jakbyś nie zauważył, większość tych książek przegniła. I są po hiszpańsku.
Pośpiesz się. Szef na ciebie czeka. Hej! Na górze!
O cholera.
O nie.
Jest tam! Jest tam!
<laughs> Dobrze.
Nie dajcie im przejść!
Lepiej, żeby było warto.
O, rany, nareszcie jesteś.
No, nieźle wyglądasz jak na trupa.
Jednak wziąłeś ją ze sobą.
Ją?
Hej, gdyby nie ona, to teraz byśmy cię nie ratowali, tak?
No, o ile to ratunek.
Co to ma niby znaczyć?
Musisz przyznać, Sally, że to trochę podejrzane.
No.
Sprzedajesz im informacje.
I nagle okazuje się, że żyjesz?
Zaczekajcie no chwileczkę. Roman miał na mnie kontrakt. Musiałem zyskać trochę czasu. Tak, to był głupi błąd. No, nie myślałem, że nas śledzą.
Sally, jechalibyśmy teraz do domu ze skarbem, gdybyś choć jeden, jedyny raz trzymał gębę na kłódkę.
A ty mogłeś sprawdzić puls, zanim zwiałeś i uznałeś mnie za zmarłego. Dobra. Co było, minęło.
Okej, to może wyjaśnisz, jakim cudem wciąż żyjesz, ha?
<laughs> Nigdy w to nie uwierzycie. A. A?
<laughs> Nie, no nie. Stary Francis za ciebie oberwał?
Tak.
No myślałem, że tak jest tylko w filmach.
Tak, ale powiem wam, że i tak bolało jak cholera.
No tak.
Nieważne. Jak zorientowałem się, że żyję, przekonałem Romana, że beze mnie nie znajdą skarbu. Więc od tego czasu ich zwodziłem, czekając na ciebie.
A gdzie są teraz?
A, gonią fałszywy trop, który sprzedałem, żeby się ich pozbyć po drugiej stronie klasztoru. <laughs> Spójrz.
Drake miał tu wszystko opisane. To jest symbol, którym Hiszpanie dawno temu oznaczali skarbce. A skarb ukryto właśnie tutaj, w klasztorze. Znajdziemy symbol, to znajdziemy skarbiec.
To znajdziemy skarbiec.
Wszystko, czego nam trzeba, jest tutaj. Wskazówki do odnalezienia skarbu. Uda się, młody.
No dobra, testosteron chyba nie uderzy wam do głów i nie zostawicie dziewczyny, co?
Nawet o tym nie myśl, Sali. Ma mocny prawy sierpowy.
Zapamiętam to. To pomieszczenie skrywa jakiś sekret. Czuję to.
Coś z tymi posągami. Okej. Nie, coś nie tak. Bingo!
Kolejna biblioteka?
Co teraz?
Wiesz, wygląda znajomo.
O, obiecujące. Daj latarkę.
Masz.
Dobra, wy poczekajcie, a ja pójdę się rozejrzeć.
Ej, chwila, moment, nie ma mowy, nie pójdziesz sam.
Ona ma rację, ludzie Romana są wszędzie.
A jedna osoba robi mniej hałasu niż trzy. No nic mi nie będzie. Będziecie bezpieczni, nie mają pojęcia o tym pokoju.
Okej, weź lepiej to, ustaw kanał 13, nie używają go. I bądź w kontakcie.
No jasne, będę. Tylko zamknij to za mną.
Ta.
Nate? Uważaj.
<laughs> No przecież. Zawsze uważam. A, tego nie przewidziałem! Okej, kraina umarłych.